Zapraszam dzisiaj na uczczenie Międzynarodowego Święta Roweru, które obchodzimy dwudziestego czwartego października. Celem jest promowanie roweru jako wszechstronnego, a zarazem prostego środka transportu, który jest niezawodny, czysty, przyjazny środowisku i dostępny dla wszystkich. Międzynarodowe Święto Roweru jest też dobrą okazją dla przypomnienia władzom, jak ważne jest budowanie ścieżek rowerowych, bezpieczeństwo drogowe oraz turystyka rowerowa. Pomysłodawcą tego święta jest były polski kolarz kadry olimpijskiej, pan Leszek Sibilski, który pochodzi z Jarocina. Z tej okazji przeczytam fragment książki pana Łukasza Wierzbickiego pod tytułem Afryka Kazika. Pan Łukasz Wierzbicki także pochodzi z Wielkopolski i w książce opisuje przygody Kazimierza Nowaka, podróżnika, który właśnie na rowerze przejechał przez Czarny Ląd. Posłuchajcie. Ruszam do Afryki. Przeciągły gwizd przypominał wszystkim podróżnym, że zostało pięć minut do odjazdu pociągu. Za pięć minut rozpocznę wielką podróż do Afryki. W wagonie bagażowym czekał już mój stary, wysłużony rower. Spytacie pewnie, jak zrodził się w mojej głowie szalony pomysł, by rowerem ruszyć na podbój dzikich krajów. Jako dziecko uwielbiałem słuchać historii o dalekich krajach i egzotycznych przygodach. Dorosłem, urosła mi długa broda, a głowa niemal zupełnie wyłysiała. Wciąż jednak, tak samo jak w dzieciństwie, fascynują mnie dalekie kraje i egzotyczne przygody. Zarabiam na życie pisząc artykuły i robiąc zdjęcia dla gazet. W trakcie mych podróży spotkałem wielu innych podróżników, którzy opowiadali niezwykłe historie o dzikiej Afryce. Mówiono mi, że żyją tam ludożercy i roi się od drapieżnych zwierząt, a że każdemu podróżnikowi marzą się egzotyczne przygody, podjąłem plan wyprawy do Afryki, by zbadać, ile w tych opowieściach kryje się prawdy. Postanowiłem udać się do Afryki rowerem, jakże bowiem miałbym odmówić udziału w tej niezwykłej wyprawie kompanowi, który wiernie towarzyszył mi we wszystkich wcześniejszych podróżach. Rodzina bardzo się martwiła, czy nie spotka mnie nic złego w czasie wyprawy, a najbardziej załamywała ręce moja żona Marysia. Oj, Kazik, mówiła, gdy wraz z dziećmi żegnała mnie na dworcu kolejowym. Jak ty sobie poradzisz w tych dalekich krajach wśród obcych ludzi?
Wszystko będzie dobrze, moja Maryś, uspokajałem ją. Znam przecież kilka języków obcych, bez problemu dogadam się też z ludźmi. A co zrobisz, gdy spotkasz w Afryce ludożerców albo lwa? Poradzę sobie i z ludożercami, i z lwem. Można się przecież zaprzyjaźnić. Żartowałem, by ją uspokoić. Tata, przywieziesz mi zdjęcie lwa? Proszę. Synek szarpał mnie za nogawkę. Tatko, a mnie przywieziesz małpkę? Prosiła córeczka. Z całych sił uściskałem dzieci na pożegnanie. Pociąg za chwilę miał ruszyć. A co tobie przywieźć z Afryki? Spytałem żonę z uśmiechem. Niczego nie potrzebuję. Przysyłaj listy, byśmy wiedzieli, co się z tobą dzieje. I wracaj szczęśliwie jak najszybciej, odpowiedziała Marysia z troską w głosie. Będę pisał codziennie i wrócę zdrów i cały, obiecuję. Kolejny głośny gwizd przerwał naszą rozmowę. Lokomotywa szarpnęła wagony. Tata, pociąg odjeżdża, krzyknął synek, wskazując lokomotywę. Ucałowałem żonę i w pośpiechu wskoczyłem do ruszającego pociągu. Do zobaczenia! Krzyczałem na cały głos, stojąc w drzwiach wagonu i machając kapeluszem na pożegnanie. Pociąg tymczasem nabierał rozpędu. Rodzina stojąca na peronie robiła się coraz mniejsza i mniejsza. Po chwili znikła w oddali. Tuk, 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 stukały koła po torach. Poznań oddalał się z każdą minutą, a przybliżała się tajemnicza Afryka. Czy uda mi się sfotografować lwa? Czy przywiozę małpkę dla mojej córeczki? Nie wiedziałem, ale wiedziałem, że spełnię prośbę mojej żony. Na pewno wrócę cały i zdrowy do domu. Przecież obiecałem. Na krańcu świata. Wciskane z całych sił hamulce piszczały przeraźliwie, ale rower staruszek gnał z góry na złamanie karku i w ogóle na nie nie zważając. Widać spieszno mu było do celu naszej wyprawy, do południowego krańca Afryki. Wreszcie ukazał się przed nami bezkresny ocean. Oto dotarłem szczęśliwie tak daleko, jak to było możliwe, na kraniec świata. Oto pierwszy cyklista z Polski, a być może pierwszy na całym świecie, przejechał rowerem Afrykę z północy na południe, by dotrzeć w to piękne miejsce. Spełniłem swe marzenia. Zwycięstwo! Tego wieczora rozbiłem namiot na skalistym przylądku, a szum fal rozbijających się o skały ukołysał mnie do snu. Rankiem obudził mnie krzyk morskich ptaków krążących ponad przylądkiem.
Przeciągnąłem się, wyszedłem z namiotu i stanąłem na wysokim brzegu, by nasycić oczy niezwykłym widokiem. Wiatr toczył po oceanie spokojne grzywy fal, ponad którymi szybowały majestatycznie mewy i albatrosy. Ustawiłem aparat i zrobiłem pamiątkowe zdjęcie. Nagle usłyszałem za plecami cichy świst. Zza skał wychynął łepek surykatki. Zwierzątko spojrzało ciekawie w moją stronę i zagwizdało, by ostrzec inne surykatki, iż na przylądku pojawił się gość, jakiego nigdy wcześniej tu nie oglądano. Człowiek z rowerem. Uśmiechnąłem się, bo zrozumiałem, że jestem tu jedynie gościem i że czas wracać do domu. Skoro dotarłem na koniec świata i nie mogę jechać dalej, pozostaje tylko jeden kierunek, w którym mogę się udać. Z powrotem do Polski. Przede mną nowe przygody i niebezpieczeństwa. Daleka droga znów przez całą Afrykę do Poznania. Opowiadałem wam już o tym, że uwielbiam podróżować, prawda? Uwielbiam to, prawda, ale przyznam się wam także, że to, co w podróżowaniu jest najprzyjemniejsze, to ta część podróży, kiedy wraca się do domu.